Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Jesteśmy podczas przechodzenia przez portal Bramy Lwa. Dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje w przestrzeni i chciałam Wam troszeczkę o tym powiedzieć. E, chciałam też tutaj zobaczyć przesłanie anielskie i przesłanie z kart, e, co dla nas jest ważne, co dla nas jest istotne. Podczas e, tego nagrania otrzymacie ode mnie pewnego rodzaju wskazówki do dalszej Waszej drogi. Oczywiście są to wskazówki ogólne. Jeżeli macie ochotę, jesteście zainteresowani, to zapraszam do czytań indywidualnych, do czytań kronik Akaszy, do przeznaczenia duszy, do konsultacji pakietów. Wy to wszystko wiecie. Kochani moi, a przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten czas, to jest czas bardzo emocjonalny, dlatego że lew to są emocje. To są bardzo silne i gwałtowne emocje często. Mam takie poczucie, że to, co się teraz dzieje w przestrzeni, to właśnie uwalniają się pewnego rodzaju emocje, które były na przykład <clears throat> odkładane gdzieś na półkę, albo które były niezauważone przez nas. No i teraz bardzo ważna sprawa jest taka, czy my jesteśmy w stanie odczytać informacje płynące z tych emocji. Ponieważ te emocje są dla nas drogowskazem. One nam coś bardzo ważnego pokazują i komunikują. Więc jeżeli ty czujesz przytłoczenie na przykład w tym czasie, bardzo silne zmęczenie, to otrzymujesz pewnego rodzaju wskazówkę, otrzymujesz pewnego rodzaju informację. Czyli jest informacja, że jest coś w Twojej przestrzeni, w Twojej przestrzeni, czyli w Tobie, w Twoim otoczeniu, może wśród Twoich znajomych, co Ciebie męczy, obciąża. I jak możesz sobie z tym pomóc? Jak sobie możesz z tym poradzić? Ponieważ <clears throat> samo uleganie tym emocjom yy, nie do końca jest dobre. Oczywiście ja uważam, że emocje należy przeżywać, nie wolno tego wypierać, udawać, że nic się nie dzieje, ponieważ później to wraca ze zdwojoną siłą. E, natomiast mm, trzeba właśnie nauczyć się czytać te wskazówki. I teraz podczas tej bramy lwa to wszystko będzie się Tobie bardzo wyraźnie pokazywało. I możesz poczuć tą falę właśnie tych zalewających Ciebie emocji, po to, by w, podczas nowiu we lwie dziewiętnastego sierpnia Wejść w nowy cykl, tak? Czyli teraz mamy czas oddawania wszystkiego tego, co trudne. Ja oczywiście Was zapraszam do świec intencyjnych. Już pierwsza część została wykonana. Jeżeli macie ochotę, to czuję, że tak do <clears throat> dwunastego sierpnia ten czas jest bardzo taki intensywny. I te świece intencyjne właśnie mają na celu pomóc nam pozbyć się wszystkiego tego, czego nie chcemy w naszym życiu, co nam zalega, czego pragniemy się pozbyć. I to jest piękny moment, bo dziewiętnastego jest nów, więc warto przed nowiem wysłać intencję. To jest y, świetny czas, a w ogóle też zbliżamy się do nowego roku numerologicznego, więc tym bardziej warto zrobić poważny porządek w swoim życiu. <clears throat> Jak ja czuję jeszcze ten czas? Kochani, to jest pewnego rodzaju test. Ja odczuwam cały czas energię testu. Testu bycia na egzaminie. I to jest, y, słyszę, przednówek. Cokolwiek to dla kogokolwiek znaczy. Przednówek, czyli jesteś tuż przed wejściem w nowy cykl. I, um, i teraz tak, jesteś przygotowywany do nowej wędrówki, do zupełnie czegoś nowego w swoim życiu. Ale widzicie, my często mówimy, idzie nowe, idzie nowe, idzie piękne, idzie nowe. Tak. Natomiast um, wraz z tym nowym będziesz um, wzywana, wzywany do cierpliwości, do wytrwałości, do spokoju, do działania z klasą, z gracją, z uziemieniem i wyważeniem. Ponieważ <clears throat> teraz w przestrzeni się dzieją takie, ja, ja to tak czuję, takie jakby wiry energetyczne są. I to wszystko, co jest jakieś stare, takie trudne, zalegające tobie, to ma po prostu odwirować, tak? Mm, ale to się wiąże z pewnego rodzaju y, takim chaosem troszeczkę, który może teraz być. I żeby wejść na ten y, nowy poziom, na ten wyższy poziom, właśnie potrzebujesz wykazać się tymi cechami, o których teraz powiedziałam. Jeżeli ich nie masz, potrzebujesz się tego nauczyć. To jest czas wielkiej inicjacji. To jest to, co ja czuję bardzo głęboko w przestrzeni mojego serca. W ogóle lew to też serce, tak? Więc teraz też w tym czasie, kochani, warto wejść w przestrzeń serca i Jeżeli naprawdę nie wiesz, co zrobić, jeżeli czujesz mm, smutek, czujesz, że twój intelekt po prostu szaleje, podpowiada ci różne trudne scenariusze i tak dalej, bo intelekt ma to do siebie, że podpowiada nam bardzo często to, co nie jest dla nas właściwe, bo to idzie z umysłu, czyli z planowania, z takiego, z takiego, z takiej logiki, tak? A tutaj um, <clears throat> przy tej energii lwiej e, mamy przede wszystkim kierowanie się sercem. Kierowanie się sercem, a w związku z tym, że jesteśmy jeszcze bardzo mocno w energii pełni wodnika, to będziemy ym, kierować się najpierw sercem, a właśnie potem umysłem, tak? Więc wejdź w przestrzeń swojego serca. Jeżeli nie wiesz, co zrobić w danym momencie, po prostu wycisz się i zapytaj swojego serca, co ja mam zrobić. I uwierz mi, że otrzymasz tą odpowiedź. Jeżeli e, nie masz połączenia ze swoim sercem, ze swoją intuicją, to potrzebujesz prawdopodobnie yy, połączyć się najpierw z żywiołami, ziemią, wodą, wiatrem, słońcem, żeby połączyć się z tą energią yy, własnej przestrzeni serca. Przytulać drzewa, chodzić boso i wtedy będzie Tobie dużo, dużo łatwiej. Oczywiście to jest w sytuacji, kiedy Ty rzeczywiście nie masz tego połączenia, kiedy nie słyszysz, kiedy słyszysz tylko swój umysł. Zobaczmy w takim razie, co tutaj aniołowie chcą powiedzieć na ten czas. Tak jak mówię, ja <clears throat> odczuwam bardzo intensywnie tą energię do dwunastego sierpnia, stąd też moja propozycja świec intencyjnych dla Was. Natomiast do dziewiętnastego sierpnia naprawdę warto zrobić, kochani, porządek, ponieważ rozpoczynamy wtedy nowy cykl. No i w tym nowym cyklu będziecie potrzebowali się wykazać nowymi umiejętnościami, tak? Czyli jeżeli, jeżeli gdzieś brakowało Wam tej wytrwałości, tego spokoju w sercu, to właśnie do tego będziecie teraz inicjowani. <clears throat> Co aniołowie tutaj na ten temat chcą powiedzieć? Nauka i edukacja pomagają Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Możesz liczyć na pomoc aniołów. Okej, doczytajmy tutaj w książeczce.
Zdecydowanie doradzamy Ci, byś nie przerywał nauki. Tak, czyli widzisz, Ty jesteś teraz na takim egzaminie życiowym. I jest powiedziane właśnie, że bardzo potrzebujesz w tym czasie wytrwałości, bo jest odwirowanie. Ja widzę taką spiralę, tak jak Wam mówię, odwirowania różnych trudnych sytuacji, emocji i tak dalej. I żeby ten wir Was nie porwał, Wy potrzebujecie się uziemiać i potrzebujecie być w przestrzeni serca i potrzebujecie tej wytrwałości do kontynuowania pewnych wyzwań. To nie jest do końca czas taki bardzo łatwy, ale to jest czas bardzo rozwojowy. Jeżeli Wy teraz ten moment przejdziecie pozytywnie, to za rok o tej porze już będziecie dalej, już jakby nie będziecie <laughs> musieli przerabiać znowu tej samej lekcji. Jest powiedziane, dodatkowa wiedza i doświadczenie pomogą Ci realizować Twój życiowy cel. Być może obawiasz się, że nie masz dość środków, by kontynuować kształcenie, ale zapewniamy Cię, że niczego Ci nie zabraknie. Proces edukacji, w którym teraz właśnie jesteśmy, każdy z nas, przyniesie Ci same korzyści, pomoże Ci lepiej zrozumieć Twoją duchową siłę, a także skieruje Twoją pamięć i motywację ku realizacji Twojego życiowego celu. Czyli widzisz, to jest też czas, mm, gdzie przyjdzie do Ciebie nagroda za tą wytrwałość, za tą y, kontynuację tej nauki, tego procesu. Ym, odnajdziesz ten życiowy cel. Pomożemy Ci znaleźć nauczycieli, podręczniki, fundusze, plany oraz wszelkie inne konieczne zasoby. Teraz są one dla Ciebie łatwo dostępne. Dobrze. I co jeszcze tutaj aniołowie na temat, ym, na temat bramy lwa? I pokazała się karta Rosetta. Jesteś predysponowany do pracy z młodymi ludźmi. Twoim boskim przeznaczeniem jest pomoc, nauczanie i opieka nad dziećmi. Kochani, to y, zobaczcie, to się pięknie też zgrywa, dlatego że energia lwa, lew to dom piąty w kosmogramie, a więc a, to dom dzieci, czyli tutaj też mogą się pojawiać bardzo duże wyzwania y, związane z wychowywaniem dzieci, a z opiekowaniem się dziećmi, być może z łączeniem właśnie życia zawodowego i dzieci. Um, i, I tutaj w tym obszarze też możecie bardzo dużo y, mieć różnych wyzwań. Gdybyście tutaj y, nie mieli własnych dzieci, to z pewnością chodzi o, y, z pewnością chodzi o wasze wewnętrzne dziecko, tak? A może też co niektórzy po prostu pracują w obszarze y, wspierania dzieci. I jest powiedziane, właśnie w tym okresie, w okresie tym przejściowym, jesteś zdezorientowany i nie możesz podjąć decyzji.
Tu jest powiedziane, skorzystaj z porad eksperta. Czyli ten czas, ten czas tej bramy lwa przyniesie Tobie, mm, przyniesie Tobie dezorientację. Ty możesz właśnie, dlatego mówię, ja, kochani, widzę spiralę, uwalniającą się spiralę, odwirowanie, to jest to, co z-, y, najbardziej rezonuje. I to się ma uwalniać i to właśnie to odwirowanie tych trudnych spraw, tych emocji, a, tych negatywnych myśli i tak dalej, to wszystko, y, ma się uwalniać, żeby y, stworzyć miejsce na nowe. I to może powodować Twoją dezorientację. Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? W jakim punkcie życia ja jestem w ogóle, tak? I, i jak ja mam sobie z tym wszystkim poradzić? No właśnie. Uziemienie i przestrzeń serca. To jest to, co ja czuję dla Was najbardziej. Zobaczmy jeszcze z kart przesłanie na ten nadchodzący czas. Przesłanie na ten nadchodzący czas. Zobaczmy do nowiu. Do nowiu, energię do nowiu. Eee, co się wydarzy w tym czasie, w naszej przestrzeni energetycznej? Co się wydarzy w tym czasie? No właśnie, paź kielichów, zobaczcie. Tutaj pokazują się takie wiry, yy, ale mamy przestrzeń serca. Mamy przestrzeń serca, mamy też mm, lekkość, kreatywność, zabawę dzieci, tak? Czyli bardzo ważny temat. Uwalnianie tematów związanych z dzieciństwem, z dziećmi, z kreatywnością i z przestrzenią serca. To jest też umiejętność um, tak jakby widzenia y, właśnie sercem, tak? Właśnie sercem. Dużo kreatywności będzie się tutaj uwalniało y, i działanie przez pryzmat serca. Zobaczmy, co jeszcze tu chce być powiedziane. Zobaczcie, i trójka denarów. Czas wielkiej współpracy. To jest karta, która y, wzywa nas do tego, żeby nauczyć się w tym czasie um, wchodzenia na wyższy poziom, współpracy z innymi ludźmi, kreowania dobrobytu i dostatku poprzez współpracę. Tu mamy zaangażowaną e, grupę osób w jeden cel. Więc będziesz się teraz uczyć współpracy z ludźmi. W ten sposób będziesz kreować dobrobyt, tak? Mm. Co Ciebie czeka?
Słuchajcie, piątka denarów, czyli energia przed, po, ponieważ tutaj mamy te dwie karty bardzo pozytywne, więc ja tutaj powiem, że czuję takie wychodzenie, wychodzenie z biedy, wychodzenie z braku, czy to z braku finansowego, czy to z braku emocjonalnego. To jest uczenie się tego, jak pomimo trudności, w których jesteśmy, kreować dostatek i dobrobyt. To jest to, co ja dla Was tutaj bardzo czuję. Wszystkiego dobrego. To był raport energetyczny, jak ja widzę tą energię do nowiu. Zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Buziaczki i pa pa.